O, siemanko, witam Was na kolejnych poszukiwaniach. Właśnie dotarłem na miejsce. Było ciężko, przyznam, że wpakowałem się w taki troszkę teren, że nawet mój rower no, nie dał rady. Musiałem go kilka razy prowadzić. Kilka razy prawie zaliczyłem glebę, no bo było niezłe błotko. Ale najważniejsze, że już dotarłem. Dzisiaj jestem na miejscówce. W sumie to jest moja stara miejscówka. Ostatni raz tutaj byłem. Och, kurczę, może z rok temu gdzieś około. Eee, no i właśnie dzisiaj postanowiłem, że znów odwiedzę to miejsce. Tyle, że no dzisiaj wbiłem się w takie miejsce, że naprawdę e, no ciężko było. Tutaj, tak jak widzicie, chcę dzisiaj pochodzić właśnie tutaj między tymi drzewkami. E, taki las właśnie liściasty, ale też tam, może widzicie, jest taka dosyć stroma góra i tam właśnie jest taki lasek już iglasty. Także dzisiaj zobaczymy, gdzie będzie lepiej. No i tak, tak to wygląda. Dobra, to ja już tutaj nie zagaduję, tylko zabieram się do roboty i widzimy się zaraz przy pierwszym sygnale.
Okej, pierwszy sygnał taki koło sześćdziesiąt siedemdziesiąt, ale coś tu jest gdzieś prawie na wierzchu. W sumie to dzisiaj miałem za zadanie znaleźć fajną miejscówkę, tak żebyśmy mogli wpaść z kumplami. Więc dzisiaj to będzie takie bardziej rozeznanie terenu. No i zobaczymy, co tutaj się, co się tu urodzi. Ja już widzę. Okej, jest kapsel. Pierwsza znajdka. Kapselek. Sygnał dziesięć jedenaście. Także pewnie nie będzie to nic ciekawego. Ale że tu jakiś taki kamyczek podejrzany, no to sprawdzimy. O, drucik. Tak jak mówiłem. Kurde, ile tu jest pająków. Nie wiem, czy to widzicie, ale normalnie masakra jakaś. No. Sygnał taki koło trzydzieści czterdzieści, ale coś jest, będzie chyba troszeczkę głębiej. Albo i nie. Chyba już tu jest gdzieś na wierzchu. Chyba łuska. O, już taką mam też w kolekcji łusek. To jest łuseczka. Sygnał zero zero.
Heh. Cóż to jest? Jakiś dziwny kamień. Ale daje sygnał. O. O, co to jest? Nie jest to jakiś meteor? <laughs> No, taki dziwny kamień, kurczę. Się kruszy. Może ktoś z was coś na ten temat wie? Co to może być za kamyk? Nie wiem. Dobra, zmiana klimatu. Wbijam tutaj do tego lasku. Troszkę będzie pod górę, ale siedemdziesiąt. Pocisk. To tylko pocisk. Coś tam przywalił. Coś koło pięćdziesięciu. Ale korzenie oczywiście muszą być.
O. A tu mamy coś od paska, jakaś klamerka. Tak by to wyglądało. O, jeszcze nawet tu jest to ruchome. No, pe- pewnie stare. No tak by to było, nie? Jakby od, od paska, klamereczka. Jakiegoś małego paseczka. Mhm. No, na pewno stare. Jakby to powiedział mój kolega, cholernie stare. A sygnał taki nie może się zdecydować, ale oczywiście pod korzeniem. Hmm. Sygnał ciekawy jest dosyć, ale chociaż tak różnie to jest. Kurde, no raz czwórka, raz siedemdziesiąt. Oj, detektor mi ucieka. Ale coś chyba jest bardzo głęboko. Oj, coś tam na... chyba natrafiłem. O, jest gdzieś już.
O, proszę bardzo. Czyżby? Czyżby monetka i czyżby będzie chyba konkretna. Uuu. Oj, oj, oj. Coś mi tutaj przebija jakieś sreberko. Kurde, no nie mówcie nawet, że taki farcik. Ha. Nie wiem, czy to widzicie, ale tam przebija jakieś srebereczko. Nie będę jej tutaj na siłę teraz czyścił, ale coś mi się wydaje. O kurde, będzie konkret. Będzie konkrecik. Yes! <laughs> Ależ mnie to cieszy. Heh. Kurde, no, co to może być? No nie chcę jej tutaj, mówię, przesadzać z tym czyszczeniem. Lepiej to w domu na spokojnie. Ale no raczej będzie to sreberko i na pewno będzie bardzo stare. To jest pewne już. Wow. Yes. <laughs> Opłacało się jednak tutaj. A coś mnie tu ciągło. Tak mnie tu ciągło właśnie do tego lasu. No i chyba to, to mnie chyba to ciągło właśnie. Kurczę, ale jazda. Dobra, już jej więcej nie będę męczył tu. Ale jest konkretna. Tadan. <laughs> Uff, no, także już. Już mi się to podoba. Super. Piękna sprawa po prostu. Ech. Normalnie dostałem teraz zastrzyk motywacji. Już zaliczam dzisiejszy wypad do udanych. W tym momencie. Ach, i jeszcze jedna rzecz. Trzeba sobie zaznaczyć miejscóweczkę, gdzie znalazłem. Fajna aplikacja a propos Treasure Logger. I tutaj właśnie można sobie fajnie zapisywać swoje znajdki. Można też nagrywać swoją trasę, jak się chodziło.
Także spoko. O, tutaj są moje, moje znajdki, te punkciki. A właśnie też jest online. Niektórzy udostępniają miejsca właśnie, gdzie, gdzie co znaleźli. No tu amunicja, tu medalik na przykład, o, i zdjęcie sobie zrobiłem. Guzik, dużo amunicji, dużo amunicji, <laughs> dziesięć feningów. O, i tak właśnie sobie można zapisywać i później zawsze powrócić tam do tego miejsca. A dzisiaj zapisujemy. Cyk. I co to będzie? Super monetka. Na razie to tak nazwę. Pięć gwiazdek. Pyk. Upload. I już mam w tym miejscu zapisane. Ok. Elegancko. O, sygnałek ładny nawet. trzydzieści pięć. Chociaż teraz już tylko dwanaście. Heh. Kurde. Uch. Cóż to jest? Heh. Nie wiem, co to może być. Taki kształt ma, jakby coś tam to było wcześniej, ale co? Tego już raczej się chyba nie dowiem. Hm. Nie wiem. dwadzieścia cztery. Pewnie, pewnie folia, ale sprawdzimy. A cóż to jest? Nie wiem. Myślałem, że to może być łuska, ale chyba nie. A nic tu teraz chyba nie zobaczę.
No ale takie oto coś. O, dobra, chyba będę kończył pomału, bo nie mam już siły. Dzisiaj naprawdę się nawspinałem. Nogi mam już jak z waty. Także jeszcze dwa sygnałki. I uciekam do domu. Ale już tym razem wyszłem z tego lasku, ale myślę, że tam jeszcze wrócę. O, właśnie ze względu na to monetkę, co tam znalazłem. Także jeszcze tam na pewno wrócę. O Jezu. Ale już jestem już dętka. Około czterdziestu sygnał. Nie obraziłbym się, jakby na koniec jeszcze wpadła jakaś monetka. Ale myślę, że dzisiaj chyba już nic nie przebije tamtej monety. A, coś tu mam. O, coś większego chyba. Większy kawał złomu. W sumie to w kształcie troszkę to jakby siekierki albo coś takiego, nie? Widać, że się właśnie jest zgrubienie, tu zwężenie. osiemdziesiąt jeden. Dobra, i to będzie już ostatnia rzecz. O. A to co? O kurde. Ciekawe. Tu to jakby było, nie wiem, może rączka dalej. I taki ala jakiś tam, nie wiem, toporek wojenny <laughs> czy coś. Coż to mogło być? Tu widać, że tak jakby zaostrzone było. Ta strona. Hmm. No ciekawe, ciekawe. O, jak to fajnie sobie usiąść. Bo dzisiaj to naprawdę jestem już padnięty totalnie. No, była wspinaczka niezła. Może na kamerze to tak nie było widać, ale no dosyć stroma góra, także no naprawdę straciłem kupę sił. Ale było warto. Mogę powiedzieć, że naprawdę wypadzik jest udany.
Ze względu na tą monetkę srebrną. Także no trafiło się naprawdę super. Cieszę się bardzo. Nie mogę się doczekać, jak przyjdę do domu i ją umyję. No, także fajnie, fajnie. Myślę, że jeszcze wrócę właśnie w tamtą stronę, pójdę też dalej. No i tak. Jeszcze teraz czeka mnie tylko powrót do domu. Muszę jakoś wyjść, wydostać się tutaj z tego, z tej dziury. Ale na szczęście właśnie mam ten rower elektryczny, także no jakoś tam za, zawiezie mnie do domu. No i tyle. Także dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to wiecie co. E, oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawicie tam jakiegoś subika. E, no i, i tyle. Także pozdrawiam Was. Trzymajcie się. No i do następnego. Nareczka. Hej. Oh.